Znajduje się, jak widzicie, w Pet Simulator X. A dlaczego? Bo chciałabym wam ogłosić, że jeżeli napiszecie w komentarzu chcę peta i swój nick z Robloxa, to będę mogła wam wysłać jakiegoś peta z Pet Simulatora. Na przykład takiego. Wiem, nie mam zbyt dobrych petów. Lub na przykład ekskluzywa jakiegoś. Sorka, bo trading mi tu przyszedł. Czekajcie, wyłączę sobie trady, bo tu. O, friends, dobra. I to mój nick do mailboxa jest. Czekajcie. Mój nick do mailboxa jest taki. Tylko bez tej małpy. Martyn Aga 13. Więc możecie mi wysyłać, jakie chcecie prezenty. I piszcie w komentarzu, chcę peta i swój nick w Robloxie, to wam jakiegoś dam. Papatki!